Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie z cyklu poradników ogrodniczych. Z tej strony Mariusz ze Szkółki Roślin Herbariusz z Młynek koło Rytla. Stoimy przed chyba najpopularniejszymi drzewkami szczepionymi, jakimi są wierzby. Ich popularność no, zawdzięcza, zawdzięczają one na pewno łatwości w uprawie, pokrojowi, bo mamy zarówno takie wierzby, które rosną kuliście, jak i wierzby płaczące, więc tutaj stoimy przed trzema odmianami tych wierzb. Mamy wierzbę Hakuro, która, wierzbę całolistną, która się wyróżnia takimi liściami, które, liśćmi, które wybarwiają się na czerwono latem. Jest wierzba taka typowa, typu, typu iwa z baziami, które o tej porze roku no tutaj już nam fajnie kwitną. I mamy taką wierzbę całolistną Integrę, która charakteryzuje się tym, że ma, te pędy są gęsto obsadzone liśćmi i po prostu tworzą taki w dół parasol zwisający. Także mm, y, powiem Państwu pokrótce, co z takimi wierzbami y, musimy zrobić o tej, y, o tej porze roku. Tak naprawdę to kupując je w szkółce w tym okresie, czyli, czyli w marcu, y, w kwietniu, one często są jeszcze nieprzycięte. Wyglądają tak być może jak ta tutaj, którą, którą mamy przed sobą. Na pewno po jej posadzeniu albo wręcz przed posadzeniem, jak ją przywozimy ze szkółki czy z ogrodnictwa do siebie, do domu, do ogrodu, należy ją odpowiednio przyciąć. Tutaj, jeżeli chodzi o cięcie, nie należy się tego cięcia bać. Wierzba lubi cięcie, lepiej się zagęszcza, lepiej wygląda. Także jeżeli zapewnimy jej właśnie to prawidłowe cięcie i odpowiednie stanowisko, czyli lubi ziemię taką bardziej wilgotną, niekoniecznie bardzo zasobną. Może być taka całkowicie przeciętna, ale jednak żeby była ta wilgoć. Stanowisko słoneczne lub półcieniste, więc jak zapewnimy te warunki, ona będzie nam na pewno fajnie rosła. Pokażę Państwu, jak taką wierzbę powinniśmy przyciąć. Cięcie na pewno tak. W przypadku tej wierzby Hakuro, tu mamy uschnięte pędy, które wycinamy całkowicie do zera. Także tutaj jest, parę ich jest, także ja je szybciutko wytnę i powiem Państwu, co dalej.
Zosta- zostają nam, o tutaj cyk i cyk, zostają nam same, same praktycznie żywe pędy, które skracamy dosyć, dosyć drastycznie, mianowicie tak na, na, na odległość mniej więcej trzy do pięciu centymetrów od miejsca tutaj szczepienia. W pierwszym roku je wycinamy. Zarówno te drobniejsze, jak i tutaj te główne pędy. Ten taki tutaj najwyższy, tutaj to też drobne do zera. Także, także takie cięcie powoduje, że ona bardzo szybko zacznie nam przyrastać tutaj z pąków, które zostawiamy, wybiją nowe pędy i ona będzie dużo gęstsza. Poza kwestią związaną z tym, że dzięki temu będziemy mieli ładny, kulisty krzew, to ma to znaczenie też takie, że ta wierzba na początku, powiedzmy, swojego bytu w Państwa ogrodzie, ona y, będzie nam szybko rosła, ale miejsce tego szczepienia tutaj, no to też zależy od techniki, ale bardzo często przy silnych wiatrach to w momencie, kiedy byśmy jej nie cięli, wiatr powoduje, że to się może tutaj nam w pierwszym roku czy w pierwszych latach wyłamać, więc dlatego ją tniemy, żeby ograniczyć tutaj ten, ten, tak, taką możliwość. Także to też jest jakby istotna kwestia. Teraz podejdźmy do, do wierzby, do takiej typowej iwy, czyli wierzby takiej płaczącej, baziującej. Tą wierzbę przycinamy też króciutko, ale przycinamy ją troszeczkę inaczej. Mianowicie ona ma tutaj w pewnym miejscu nam się u góry załamuje, pędy równolegle do przewodnika tutaj nam zwisają, one potem będą po cięciu nawet ona się zregeneruje, te pędy na nowo narosną i będą aż do ziemi zwisały, wtedy możemy tylko na dole je podciąć, jak będą nam przeszkadzały, ale w każdym razie na tym etapie skracamy je w ten sposób, że wszystkie pędy, które ewentualnie wybiegają do góry, które nam powiedzmy no, nie podobają nam się, szpecą wręcz tą roślinę, wycinamy je do zera, a te pędy pozostałe, które już mają tą taką formę zwisającą, wycinamy w miejscu, gdzie one się już przełamują w dół. Także o, tutaj nie za wysoko, nie tutaj, dlatego że wtedy znowu mógłby nam pęd w górę wyśmigać taki, tylko przycinamy je o, w miejscu, gdzie one już się załamują. I tutaj to cięcie też powoduje to, że ona się lepiej nam zagęści, będzie taki z niej ładniejszy parasol, także o tutaj też jakiś jest martwy pęd, także ją wycinamy. Podobnie robimy z, z wierzbą Taką pendulą całolistną. Też ją, ona na razie tutaj po niej nie widać tego pokroju takiego płaczącego, ale, ale w momencie, kiedy będziemy ją cięli, to spowoduje, że spowoduje, że ona będzie nam lepiej, lepiej rosła, ładniej to będzie wyglądało. Także też tutaj dokonujemy cięcia. Tutaj te pędy idą tak niepotrzebnie w górę, więc te, te skracamy tutaj bardziej. Pozostałe krócej. Tutaj nie widać tego miejsca za bardzo, jakby przełamania pędów w dół, także to dopiero będzie się wytwarzało. Na razie ją tak po prostu skracamy, podobnie, podobnie jak tą Hakuro tutaj, którą mieliśmy tam o, tu z tyłu za sobą na początku. Także, także po takim skróceniu y, możemy ją śmiało posadzić. No i na pewno mocno podlać na początku. Pamiętać o podlewaniu, y, zwłaszcza w pierwszych miesiącach. E, dlatego no, ona potem wytworzy dosyć głęboki system korzeniowy, będzie sobie wodę być może sama czerpała z podłoża, ale na początku podlewanie jest bardzo, e, bardzo ważne. E, mamy początek kwietnia, generalnie to jest taki okres już, no tak naprawdę ostatni dzwonek na cięcie wierzb. Najlepiej zrobić to wcześniej. W przypadku tej wierzby, która miała te bazie, no możemy trochę poczekać, bo bazie same w sobie są dekoracyjne, one często, ona często nam baziuje w, w momencie, kiedy mamy okres Wielkanocy, więc, więc możemy wtedy się cieszyć takimi wielkanocnymi baziami. Także w tym wypadku troszeczkę możemy to opóźnić. W przypadku tych wierzb całolistnych, czyli tej Hakuro i tutaj tej Penduli, no lepiej to cięcie wykonać wcześniej, nawet w lutym. W lutym jest dobrym okresem. No początek kwietnia to już jest tak zdecydowanie naj, najpóźniejszy czas. Oczywiście później, jeżeli ta wierzba będzie miała mocne przyrosty w sezonie, jeżeli będzie dobra pogoda, dużo wody, to też możemy oczywiście ją sobie korygować. Nic jej się nie stanie, także, także niczym jej nie zagrozimy. Także to by było jakby na tym etapie filmu wszystko. Zapraszam Państwa do subskrybowania kanału na YouTubie, do przeglądania oferty na naszej stronie herbariusz kropka com kropka p l oraz do przeglądania Facebooka, gdzie praktycznie codziennie zamieszczamy nowe informacje. Za chwilę pokażę Państwu, jak wygląda po cięciu wierzba, która została u nas w szkółce posadzona przed dwoma laty, jak ona będzie wyglądała w wyglądała w porównaniu z tymi tutaj młodymi sadzonkami. Także na tą chwilę bardzo Państwu dziękuję.
E, także stoimy właśnie przed taką dwuletnią już wierzbą, e, e, pendulą, taką z, z baziami, z kotkami. E, jeszcze ma ich pozostałości, także jak widzicie Państwo, ona właśnie była w ten sposób w tym roku przecięta, ale to cięcie nastąpiło troszeczkę niżej. E, jakby tutaj mamy zeszłoroczny pęd, tu już są rozgałęzienia z kolejnego roku, także już można te cięcia wykonywać trochę niżej, ale w kolejnych latach już będziemy jakby tą formę zachowywać i będziemy wszystko na tej, na tej powiedzmy odległości od miejsca szczepienia to wszystko wycinać. Także tak wygląda wierzba pendula. Tutaj pokażę Państwu jeszcze wierzbę Hakuro, która też została krótko przycięta. Zaczyna już fajnie tutaj wznawiać wegetację, także, e, także tak to wygląda po e, powiedzmy dwóch latach. Zwróćcie Państwo uwagę też na grubość tutaj pnia. Na początku, jeszcze przed dwoma laty, on był w zasadzie o połowę cieńszy, więc takie są jego przyrosty. To też jest ważne, bo on jednak utrzymuje całą roślinę, także, także tutaj warto wybierać generalnie takie okazy z pniem grubszym i na pewno prostym, bo jeżeli wybierzecie Państwo sadzonkę, która ma nad, w części powiedzmy tutaj tej zaszczepionej na początku jest nie, nierozwinięta, sami możecie sobie poprze-, poprzez cięcie i odpowiednią pielęgnację doprowadzić do tego, że ta koronka będzie większa, ale samej nogi podkładki nie skorygujemy. Także pamiętamy, żeby ona była zawsze prosta, żeby nie miała żadnych ran, żadnych, żadnych wcięć. To powoduje, że, że ta roślina będzie nam długo rosła, długo służyła. Także bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do kolejnego filmu. Zapraszam, tak jak wspomniałem, do subskrybowania kanału. Do widzenia.